Cześć, witam Cię w projekcie Słowo. Wielki Piątek, czyli dzień, w którym Jezus umiera. I warto sobie to uświadomić, że naprawdę to się dzieje. Dziś Jezus umiera. Nie kiedyś, On to robi właśnie teraz. Dzisiejszego dnia to się dzieje na nowo, właśnie dla Ciebie. I warto tego dnia żyć z taką świadomością. Dziś też mamy bardzo długą Ewangelię, która opisuje cały ten proces, kiedy Jezus idzie na krzyż i jeszcze przed tym, jak przed jego drogą, co się z nim dzieje w ogrodzie. Więc warto to sobie przeczytać. Natomiast ja szczególnie zostałam poruszona tym momentem, gdy Jezus jest na krzyżu i widzi świat. I tak naprawdę to się już z nim żegna. To znaczy zaraz wróci, ale na ten moment jest to jego takie ostatnie spojrzenie na to wszystko, co się dzieje. No i tak sobie próbowałam wyobrazić, co wtedy Jezus widział. No i to, co wiem z Pisma Świętego, to wiem, że widział swoją mamę wraz z bardzo niewielką ilością ludzi, więc Jezus odchodził niesamowicie osamotniony, w sensie była z nim jego mama i właśnie na przykład Jan albo inni <laughs> jeszcze ludzie. Natomiast to była garstka, a w porównaniu do tego, co się działo, gdy na przykład głosił jakieś przypowieści, no to ogromna różnica, więc Jezus po prostu odchodzi samotny. No i też wiemy to wszyscy, że odchodzi ogromnie obolały. Nie da rady sobie uświadomić tego bólu, bo nikt już więcej nie umarł na krzyżu za nas i jeszcze przedtem został biczowany i rzucany, obrzucony <laughs> kamieniami, więc nie potrafimy sobie uświadomić tego bólu. No możemy to sobie jedynie wyobrażać, jaki to mógł być niesamowity ból.
Gdy właśnie Jezus nie dość, że właśnie sam przybity do krzyża, jeszcze z bardzo poszarpaną skórą, musi, w sensie jeszcze jakby jest świadomy tego, że to się dzieje naprawdę i też, no, też wszystko czuje. No i też przede wszystkim to, co widzi, to takie wyszydzanie ludzi, w sensie, że ludzie się z niego naśmiewają. I to widzi w sumie cały ten dzień, że jest odrzucony, że cały czas ludzie chcą go wygnać, chcą go zabić. On cały czas to słyszy. Cały czas słyszy to oskarżenie i tą chęć tego, żeby on umarł. Więc to jest ciężko sobie naprawdę uzmysłowić, że słyszysz takie słowa i to nie jest pojedynczy przypadek, kiedy ktoś no tak naprawdę życzy mu śmierci, tylko to jest mnóstwo ludzi, to są tłumy ludzi, które to krzyczą, które właśnie teraz tylko o tym, tylko tego pragną, tylko o tym myślą. No i jak wiemy, jest właśnie też, ta śmierć ma być karą, więc on jest uznany jako przestępca, jest złoczyńcą, jest ogromnie poniżony. Też ludzie tak naprawdę zachowują się względem niego, jakby nie był człowiekiem, bo traktują go okropnie, prawie jak zwierzę. No i <laughs> to jest właśnie to, co widzi Jezus. Znaczy, oczywiście wiemy, że na pewno jakby patrzył głębiej, ale nie potrafimy sobie tego wyobrazić. Natomiast nawet ciężko jest pojąć to, że Jezus umiera, a później wraca i jeszcze nam daje dalej swoją miłość. W sensie odchodzi z tego świata z właśnie takim obrazem i nikt chyba by takiego czegoś, no nie wiem, nie wybaczył. W sensie na pewno Na pewno jakby Jezus się wykazał ogromną miłością i to jest tak naprawdę <laughs> jedyne wytłumaczenie, jakie potrafię znaleźć na to, co Jezus zrobił, bo Jezus powrócił po tej śmierci i potrafił nas pokochać. Mimo że patrzył na to, jak życzymy Mu śmierci, jak go uderzamy. I właśnie wytłumaczenie jest takie, że kocha nas. Więc możemy sobie to porównać z tym wszystkim, co przeżył i wtedy zobaczymy, że <laughs> ta miłość jest naprawdę, naprawdę mocna i naprawdę potężna, bo Jezus nas pokochał po tym wszystkim, co się wydarzyło i jeszcze oprócz tego, że nam to wszystko wybaczył, to jeszcze nam dzięki temu dał ogromną ilość łask, ponieważ tak naprawdę to zabrał nam już śmierć, bo gdzieś my już nie będziemy musieli umierać, gdyż On to zrobił i odsunął od nas grzech. Później jeszcze daje nam Ducha Świętego, żebyśmy też nie byli sami. Więc dzisiejszy dzień przeżyj właśnie z taką świadomością, że Jezus umarł, ale też porównując sobie to do tego, jak kocha. A ja Ci życzę miłego dnia. Cześć!